Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka z ciekawostek z Wiedźmina trzeciego. Dzisiaj bez zbędnego przedłużania jak ostatnio zaczynamy i lecimy z tymi ciekawostkami. Zaczynamy od lokalnego cmentarza w Beauclair, ponieważ jest tu naprawdę kilka ciekawych takich nawiązań do różnych postaci z naszego świata, no i ogólnie do różnych gier, filmów, więc warto tutaj się również zatrzymać. Warto zaznaczyć, że tutaj skupiam się głównie tylko i wyłącznie na tym cmentarzu. Przy samym Beauclair jest jeszcze ten jeden, chociażby gdzie mieszka Regis, tam również są różne nawiązania, ale do tego przejdziemy jeszcze kiedy indziej. Pierwszy nagrobek, przy którym się zatrzymamy, należy do Krzysztofa i nie on jest tutaj ważny, a sam opis, czyli to, że przybył z Teides na kontynent i tak się zakochał, że został do śmierci. Sam Teides, nie wiem czy dobrze wymawiam tutaj tą nazwę, ale jest to kontynent ze świata uniwersum Dragon Age, więc kolejne nawiązanie chociażby do innego R P G a w Wiedźminie, całkiem fajnie. Kolejny nagrobek należy do Blaise'a Augustina. Jest on, jest on tutaj podpisany jako filozof i że często patrzył w gwiazdy. I tutaj akurat moja teoria jest dosyć naciągana, bo możliwe, że jest to odwołanie do Blaise'a Pascala, czyli wybitnego filozofa i matematyka, który również, e, fizyka, przepraszam, i matematyka, który również po części był również filozofem, tak jak udało mi się wyczytać na Wikipedii. Więc możliwe, że jest to małe nawiązanie do niego, ale równie dobrze może to być kompletnie zmyślona postać. Następny nagrobek należy do Amelii Coalt. Jest to naprawdę całkiem duże nawiązanie do World of Warcraft, ponieważ mamy tutaj dosłownie napisane, że przybyła z odległego Azeroth i zginęła w rajdzie Hanzy. Jeśli ktoś ogrywał WoWa albo dużo o nim chociażby słyszał, to zapewne sam Azeroth, Azeroth nie jest mu obcy. Zresztą nie jestem pewien, nie byłem jeszcze na nowym Warcrafcie, znaczy nie byłem w kinie, już teraz nie pójdę, nie oglądałem jeszcze go, ale nie wiem, czy tam również też nie występuje ta kraina. Tak czy inaczej jest to ewidentne nawiązanie do World of Warcraft. Kolejny nagrobek należy do Caroline Satyr i tutaj ma również bardzo ciekawy dopisek, bo ty mnie kurwa nie rozumiesz chuju, powiedziała do kota, który nie chciał aportować patyka i dostała apopleksji. I tutaj również z tego, co udało mi się wygooglować, może to być nawiązanie do No dosłownie do Caroline Satyr, znaczy nie, Caroline Satyr mamy tutaj nawiązanie do Caroline Kepkus, o ile się nie mylę. Jest to niemiecka e, satyryczka, o ile tak to mogę powiedzieć. I można to ewentualnie wywnioskować, e, no imię to samo. No i tutaj mamy w Wiedźminie dopisek satirę, e, gdzie no satyr, satirę, satyryczka, wiadomo o co chodzi. Także uważam, że może to być nawiązanie do niej. Kolejny nagrobek należy do Bartolome de Hautemijn. Nie mam zielonego pojęcia, jak to przeczytać, akurat to jest mniej ważne. Ważniejszy jest dopisek, który stwierdza, że umarł szukając ziemi obiecanej. I ewentualnie wydedukowałem, że może to być związane z nawiązaniem do świętego Bartłomieja Apostoła, w szczególności z tym, że przez ten dopisek, że umarł szukając ziemi obiecanej. Chodzi tutaj oczywiście do samo nawiązanie biblijne, że no, no rozumiecie, Bartolome, Bartłomiej, tutaj ziemia obiecana, wiadomo, Biblia, więc mo, można to ewentualnie jakoś powiązać, ale tak czy inaczej też na siłę. Kolejny nagrobek należy do Jeana Luca Picarda i dopisek świadczy, że był on wielkim dowódcą i wspaniałym człowiekiem. I tutaj akurat jestem pewny, że na pewno jest to nawiązanie do kapitana Picarda, bohateri, bohatera serii Star Trek, granego chociażby przez Patricka Stewarta, którego zapewne widzieliście setki razy na różnych memach. No dobra, to już jest ostatni ten nagrobek, bo robi nam się powoli troszeczkę nudno i należy on do Piera zwanego Krzywonosym. I mamy dopisek zarząd za wszystkich zarządców. I tutaj domyśliłem się, że może po prostu chodzić o nawiązanie do filmu Poranek Kojota i tekstu Szef wszystkich szefów. Albo jest to nawiązanie do kompletnie czegoś innego. Tak czy inaczej, tych nagrobków oczywiście jest tu dużo więcej i kilka ma naprawdę całkiem ciekawych nazw. Może i nawet tutaj jeszcze powklejam tych kilka innych nagrobków, które po prostu mają jakieś śmieszne dopiski. Także przejdźmy już do kolejnej ciekawostki. Jeśli podróżowaliście sporo po Velen, to na pewno kojarzycie ten dom gościnny przy krańcu mapy niedaleko tego nowigradzkiego obozu. I zapewne również kiedyś, jeśli chcieliście się do niego dostać, to mieliście z tym problem. Ja pamiętam, że jakoś się tam jakimś cudem dostałem przez te palisady, później miałem problem z wyjściem, kombinowałem, aby jakoś przez, przez płotkę również przeskoczyć. Tak czy inaczej kiedyś się tam dostałem, no bo brama była zamknięta i nie mogłem się tam dostać. Zresztą ogólnie przed samą bramą na słupie mamy kartkę, na której dosłownie jest napisane, że jest wymagany odpowiedni ubiór, czyli no musimy być po prostu nowigradzkim żołnierzem, nilfgaardzkim, przepraszam, nie nowigradzkim, bo już mi się pomyliło oczywiście. No ale gdy już oczywiście skołujemy sobie taki strój, możemy go chociażby nabyć u kwatermistrza we Wrońcach, no to wchodzimy faktycznie bez problemu. Ale zainteresowało mnie to, no dobra, wszedłem teraz bez problemu, no to może teraz wyjdę, przebiorę się w jakieś wiedźmińskie ciuchy.
I co się okazało, również dostałem się tam bez problemu przez te same wrota. I nie wiem, czy to przez to, że mogłem to zrobić na odwrót, czy to przez to, że już zapamiętali moją twarz i mnie wpuścili, czy przez to, że już zmieniono to po tym ostatnim patchu.
Urwałeś się srokiego kłada?
I w tej chwili już nie jestem w stanie za bardzo sprawdzić, jak to miało miejsce. Ewentualnie jeśli ktoś ma jakiegoś starszego patcha albo coś w tym stylu, czy ogólnie włączyć Wiedźmina i sprawdzić, czy faktycznie bez tego stroju nilfgaardzkiego żołnierza można się tam w tej chwili bez problemu dostać. Tak czy inaczej ja dostałem się czy w nilfgaardzkim, czy bez, bez żadnego problemu. A kiedyś faktycznie nie mogłem tam wejść w ogóle. Kolejną ciekawostkę możemy znaleźć w misji Bierz co chcesz. Dokładnie chodzi tutaj o tego questa, gdzie spotykamy drugiego Wiedźmina ze szkoły Kota i tam chociażby dowiadujemy się, dlaczego wymordował tą całą wioskę. Jest to również nawiązanie do trochę historii Geralta, ponieważ również tutaj ten Wiedźmin ze szkoły Kota został dźgnięty widłami, tak samo jak zresztą Geralt. No ale tutaj nie o to chodzi. Po tym, gdy go oszczędzimy, bo również możemy go tam zabić, pokazuje nam on miejsce swojej skrytki i tam możemy wziąć ze sk- z jego skrzyni wszystko, co on tam ma. I również jest tam też pewien list adresowany do niego, w którym możemy przeczytać fragment chociażby: Stało się, szkoła została zajęta przez żołnierzy. Co do Schrödingera nie jestem pewien, może żyje, może nie. I tutaj chodzi dokładnie o to nawiązanie, że Wiedźmin, z którym rozmawialiśmy, był ze szkoły Kota. A jest coś takiego jak kot Schrödingera. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że źle to wymawiam, bo to by trzeba było powiedzieć jakoś po niemiecku, a ma, no, mniejsza o to akurat.
Blat, gul, baba cmentarna.
Ale jest to pewien eksperyment taki myślowy.
Ciekawe, czemu nie oddał trofeum.
O nim będziecie mogli sobie poczytać chociażby na Wikipedii, więc nie ma sensu, abym to przytaczał.
Może wtedy też próbowali go oszukać.
Tak czy inaczej, taka gra słów, tu w liście mamy tego Schrödingera, rozmawialiśmy z Wiedźminem ze szkoły Kota, więc również możemy tutaj znaleźć pewne podobieństwa. Jeśli przeszliście dodatek Krew i Wino, to zapewne kojarzycie taką postać jak Vivienne. Trzeba przyznać, że to również był jeden z ciekawszych momentów w tym dodatku, ta cała historia z nią związana. I również zależy to od waszych decyzji, może ona się zadeklarować, że wyjeżdża do Novigradu. I co ciekawe, możemy ją później również tam spotkać, czeka sobie na nas, no może nie na nas, ale możemy ją tam po prostu spotkać, gdy jest przy wybrzeżu i z nią troszeczkę porozmawiać i dostać chociażby od niej mały podarunek.
Vivien, witam.
O, Wiedźmin! Miło cię widzieć. Będę uważała. Bywaj, Geralt. A, jeszcze jedno. Chciałabym ci to dać. Zachowałam sobie na pamiątkę. Ale chyba już nie chcę wspominać tamtego okresu. Przyjmiesz je?
Oczywiście. Dziękuję.
No dobrze, tak jak w poprzednim odcinku, również teraz wracamy do tej krainy tysiąca baśni. I ta ciekawostka jest już na samym końcu, można powiedzieć, tego questa i gdy znajdujemy się już na samej górze w tym zamku, po tym jak możemy chociażby zobaczyć ten miecz z Dark Soulsa, ten bonfire, nie sam miecz chociażby, no to możemy udać się do pewnej dziury w murze i tam zauważyć spadającego walenia, dosłownie spadającego walenia, i to wszystko odwołuje się do filmu Autostopem przez Galaktykę, gdzie mamy bardzo podobny motyw.
To note that suddenly and against all probability, a sperm whale had been called into existence several miles above the surface of an alien planet. Since this is not a naturally tenable position for a whale, this innocent creature had very little time to come to terms with its identity. This is what it thought as it fell.
Ground! That's it! Ground! I wonder if it'll be friends with me. Hello, ground!
Curiously, the only thing
Pamiętacie tego questa, gdzie mieliśmy mnóstwo tych portali i musieliśmy znaleźć tą dobrą drogę? Oczywiście do tego questa odnosiłem się już kilkukrotnie, czy to na początku, że jest to nawiązanie do gry Portal, czy to również później, że do gry Prince of Persia, ale teraz finalnie wiemy, że jak najbardziej odnosi się to właśnie do gry Portal, Portal, chociaż do Prince of Persia również w pewien sposób, również w pewien sposób może się to odnosić, ale tutaj okazało się, że w specjalnym przejściu możemy odnaleźć pomieszczenie, w którym znajduje się skrzynia, bardzo podobna do kostki towarzyszącej właśnie z gry Portal. Natomiast w skrzyni obok znajduje się torcik, również identyczny do tego, jaki możemy znaleźć właśnie w grze Portal. Więc chyba jeśli chodzi o tego, to za tego questa, to zadanie z tymi portalami, mamy już sprawę wyjaśnioną. Jest to ewidentne nawiązanie do gry Portal. I to by było już raczej na tyle. Dziękuję serdecznie za to, że spędziliście ze mną tą chwilę. Mam nadzieję, że oglądało wam się przyjemnie i zapraszam oczywiście do kolejnego odcinka, bo również taki na pewno się niedługo pojawi. Także dzięki, pozdrawiam, narka.
Żryj gruz!